Tak? Hej. Hej, jestem Tina. Na co dzień pracuję w solistowym biurze w PR i marketingu, więc jest to praca na pełen etat. Moją wielką pasją jest taniec hip-hop. Tańczę od kilku lat, a od stycznia też zaczęłam się wspinać, więc już się nie mogę doczekać mojego pierwszego wyjazdu w skałki pod namioty. Z moich ulubionych kierunków, takich naprawdę najpiękniejszych must see, to jest Norwegia. Pracowałam tam, mieszkałam też, studiowałam i to jest jedno z piękniejszych po prostu miejsc, które w życiu widziałam. A oprócz tego Nepal. Kocham Nepal za atmosferę, za ludzi, którzy tam są, no i oczywiście za najpiękniejsze góry na świecie. Uwielbiam akcje spontaniczne, więc na pewno możecie się spodziewać dużo takiego optymizmu i spontaniczności na wyjazdach. Na przykład, jeżeli będziemy chcieli o 23, to wsiądziemy w auto i pojedziemy do opuszczonego basenu po to, żeby tylko pół godziny iść z czołówkami i popływać chwilę w basenie pod gołym niebem. Więc jeżeli jesteście nastawieni na przygody, to zapraszam na swojego tripa i do zobaczenia.